W połowie maja w Ostrowi Mazowieckiej obchodziliśmy święto rotmistrza Witolda Pileckiego. Po rocznej przerwie wróciła impreza mająca przybliżać mieszkańcom miasta i okolic zarówno postać samego rotmistrza, jak również historię Polski i przedwojenne tradycje. Organizatorami święta było Muzeum Dom Rodziny Pileckich, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz miasto Ostrów Mazowiecka, przy współpracy ze Szwadronem Kawalerii imienia dziesiątego Pułku Ułanów Litewskich. Głównym punktem obchodów były pierwsze w mieście zawody hipiczne.
To prawda, że to są pierwsze zawody w historii Ostrowi Mazowieckiej. Tutaj stacjonował, stacjonowały pułki piechoty, więc nie było zawodów kawaleryjskich. Natomiast naszym patronem jest rotmistrz Witold Pilecki, który służył w dwudziestym szóstym Pułku Ułanów Wielkopolskich. I to jego chcemy uczcić dzisiaj w sposób szczególny, ponieważ świętujemy jego sto dwudzieste urodziny. A ponieważ Witold Pilecki był ułanem, był kawalerzystą i w takich właśnie zawodach brał udział, to doszliśmy do wniosku, że to będzie najlepszy sposób, żeby jego pamięć uczcić. Sposób taki, który jemu też by się na pewno spodobał. Też rodzina Witolda Pileckiego zaaprobowała ten, ten pomysł jako, jako ciekawy.
Do turnieju zgłosiło się dwudziestu pięciu uczestników, między innymi z Warszawy, Ostrołęki, Poznania i Białegostoku, należący do piętnastu pułków z przedwojennymi tradycjami. To doświadczeni zawodnicy, którzy startowali i wygrywali podobne zawody. Rywalizowali w dwóch konkurencjach, w skokach przez przeszkody oraz we władaniu bronią białą, czyli lancą i szablą. Jednak jako że zima w tym roku nieco się przedłużyła i pogoda długo nie rozpieszczała, ostrowski turniej był pierwszym w tym sezonie i jak ocenili sędziowie, nie wszyscy jeźdźcy i nie wszystkie konie miały czas, by się wystarczająco przygotować.
Wszyscy ci rekonstruktorzy występują w historycznych mundurach, natomiast to nie jest rekonstrukcja. To jest, to są prawdziwe zawody. Jak widzimy tutaj, słyszymy w tej chwili sędziów, którzy e, wyznaczają jakby kryteria, według których e, zawodnicy są oceniani. E, będzie tutaj normalnie zwycięzca, będzie pierwsze, drugie, trzecie miejsce, a także miejsce, miejsce czwarte.
Przez obostrzenia sanitarne zawody odbyły się bez udziału publiczności, ale wszystko, co działo się na placu przy ulicy Trębickiego, było transmitowane online na Facebooku oraz na kanale YouTube Muzeum. W przerwach między konkurencjami prowadzone były rozmowy z sędziami, zawodnikami, rekonstruktorami historycznymi, którzy opowiadali o historii jeździectwa sportowego, o tradycjach ułańskich, o popularności kawalerii w dwudziestowiecznej Polsce, o więzi konia z człowiekiem oraz o patronie święta, czyli Witoldzie Pileckim. Jednymi z gośćmi byli pan Andrzej Pilecki, syn Witolda i Marii, oraz pan Marek Ostrowski, siostrzeniec rotmistrza. Ale prócz samych zawodów, dodatkowo na ulicach miasta można było zobaczyć konne patrole, a w siedzibie muzeum przy ulicy Warszawskiej czekała wystawa poświęcona życiu i obyczajom dwudziestolecia międzywojennego.
Tak naprawdę ta wystawa, no, w takim skromnym zakresie, bo to jest wystawa czasowa, to jeszcze nie jest wystawa stała muzeum, przenosi nas w czas dwudziestolecia międzywojennego. Możemy zobaczyć detale strojów, możemy zobaczyć takie przedmioty, ale też będzie, jest tam też oprowadzanie przez przewodnika, można dowiedzieć się czegoś więcej o tym, jakie były obyczaje, na przykład czy mężczyźni musieli nosić rękawiczki na balu i ile par rękawiczek taki oficer na bal zabierał.
W dniu święta wystawę można było oglądać z przewodnikiem, czyli autorką wystawy, panią Katarzyną Ejsmont. Nadal jest ona jednak dostępna w siedzibie muzeum przy ulicy Warszawskiej i będzie tam do połowy czerwca. Organizatorzy zapraszają chętnych od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do szesnastej. Podczas święta nagrodzono również laureatów pierwszego turnieju szkół imienia rotmistrza Witolda Pileckiego. Konkurs realizowany był pod patronatem Andrzeja Pileckiego oraz Ministerstwa Edukacji i Nauki. Partnerami merytorycznymi byli Małopolska Uczelnia Państwowa imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Oświęcimiu oraz Instytut Pileckiego.
W ramach turnieju szkoły miały do zrealizowania trzy zadania. Wszystkie to były zadania projektowe, czyli było powiedziane, jaki ma być efekt pracy, natomiast szkoły same decydowały, kto ten efekt pracy wykona, w jakich zespołach i w jaki sposób do końca. Jedno z nich to było zadanie plastyczne, było to przygotowanie kartek wielkanocnych stylizowanych na okres dwudziestolecia międzywojennego. Każda szkoła miała do oceny przesłać dwie kartki, jedną dla Zofii Pileckiej, drugą dla Andrzeja Pileckiego. I te kartki świąteczne, tu szkoły miały najtrudniejsze zadanie, bo miały bardzo mało czasu, gdyż chcieliśmy bardzo zdążyć przekazać te kartki adresatom przed świętami wielkanocnymi. I rzeczywiście to się udało. Kartki trafiły do Zofii i Andrzeja Pileckich. Drugim zadaniem było zadanie filmowe, stworzenie newsa filmowego prezentującego działanie szkoły z patronem, czyli z rotmistrzem Pileckim.
Tutaj szkoły miały jako pomoc przygotowane szkolenie przez dziennikarkę, która właśnie newsami filmowymi się zajmuje. W związku z tym było przeprowadzone szkolenie onla-, przeprowadzone szkolenie online, w którym mogli uczniowie wziąć udział i po tym szkoleniu musieli już wziąć się do pracy i zrealizować to zadanie.
Ostatnim zadaniem było przygotowanie słuchowiska, podcastu opartego na bajce Na Grzybowym Dworze, którą Andrzej Pilecki dostał od swojego taty w czasie okupacji. W turnieju wzięło udział czternaście szkół z różnych stron kraju, które mają Pileckiego za swojego patrona. Wszystkie otrzymały złotą, srebrną bądź brązową odznakę rotmistrza, w zależności od tego, które miejsce zajęły. W kategorii szkół podstawowych zwyciężyła Szkoła Podstawowa imienia rotmistrza Witolda Pileckiego w Kornem, a w kategorii szkół średnich Ostrowski Zespół Szkół numer jeden.
Przede wszystkim zapoznaliśmy się z zasadami konkursu. Dokonaliśmy no, pewnej takiej selekcji młodzieży chętnej i dysponującej pewnymi umiejętnościami, które by pozwoliły te zadania wykonać. No, trwała, praca trwała w miesiącach kwiecień, maj, więc to, to był dwumiesięczny okres pandemii, więc część pracy odbywała się zdalnie. Młodzież oczywiście chętnie, bo młodzież zawsze jest zainteresowana tego typu uczestnictwem w zawodach, w konkursach, bo to pewien element rywalizacji.
Reprezentacje najlepszych szkół odebrały dodatkowo przechodnią statuetkę, której autorem i wykonawcą był Tomasz Ginter.
Przechodnia statuetka, która jest wykonana z drewna, jest wykonana z drewna lipowego. Lipowego dlatego, że w Sukurczach, w miejscu, w domu rodzinnym Witolda Pileckiego rosły lipy. Jest wykonana w stylu modernistycznym, czyli w stylu dwudziestolecia międzywojennego. Dodatkowo głównym elementem tej statuetki jest naramiennik, naramiennik kapitana, przedwojennego kapitana, a rotmistrza kawalerii, czyli dokładnie taki naramiennik, jaki na mundurze miał rotmistrz Witold Pilecki. Dodatkowo z tyłu statuetki będą co roku umieszczane tarczki z nazwami szkół, które, które tę statuetkę na dany rok otrzymały.
Zwycięzcy podkreślali, że posiadanie takiego patrona jak rotmistrz Witold Pilecki ma bardzo duże znaczenie w codziennej edukacji.
To jest przykład samego rotmistrza Pileckiego, przykład, z którego młodzież powinna czerpać. Szkoła niemalże ciągle uczestniczy w jakichś konkursach, uroczystościach związanych z rotmistrzem Pileckim, więc młodzież no, ciągle jest, każdy zresztą z roczników, który przychodzi do szkoły, zapoznawana z tą postacią, jej znaczeniem w historii kraju, ale również i Ostrowi Mazowieckiej, bo przecież po części jest związana z tym miastem, z naszym miastem.
Zwycięskie prace mogą Państwo zobaczyć i posłuchać na facebookowym profilu Muzeum Dom Rodziny Pileckich. Na placu przy Mosirze, prócz zmagań kawalerzystów, można było również zobaczyć pokaz sprawności łańskich i konnego kadryla. Na koniec dnia poznaliśmy zwycięzców pierwszych zawodów hipicznych w Ostrowi Mazowieckiej, do których trafiły cenne nagrody rzeczowe.
Pierwszą nagrodą jest siodło kawaleryjskie, wzór z trzydziestego szóstego roku. Takie regulaminowe siodło, na którym też Witold Pilecki jeździł. Drugą nagrodą jest szabla, z kolei tutaj wzór z dwudziestego pierwszego roku, czyli szabla, taki wzór był używany w czasie wojny polsko-bolszewickiej. No i trzecią nagrodą jest lanca, która również była bojowo używana w, w, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w czasie wojny polsko-bolszewickiej, metalowa lanca ułańska. Także to będzie trzecia nagroda, a czwartą nagrodą będzie voucher na uszycie tej czapki i rogatywki e, dla, dla tego ułana, który ją zdobędzie.
Zawody wygrał Piotr Piekarczyk z koniem Delicją z Ochotniczego Szwadronu Kawalerii imienia pierwszego Pułku Szwoleżerów Józefa Piłsudskiego. Drugie miejsce zajął Mikołaj Walter na koniu Domino, występujący w barwach piętnastego Pułku Ułanów Poznańskich. Nagroda za trzecie miejsce trafiła na ręce Tomasza Drężka, ujeżdżającego konia o imieniu Falen ze Stowarzyszenia Sympatyków piątego Pułku Ułanów Zasławskich. A czwarte miejsce trafiło do Marcina Poletylo i konia Daszy, reprezentujących Ochotniczy Szwadron Kawalerii Siemiatowicze w barwach ogólnokawaleryjskich. Wszystkie konie zostały udekorowane i na koniec przeszły rundę honorową.